Siemaneczko, z tej strony Zębaty i zapraszam was do kolejnego odcineczka z Creeper World trzy Arc Eternal. Ciśniemy sobie, robiliśmy ostatnio to, jesteśmy teraz tu na Apexie, takiej nieśmiesznej grze. Lecimy Meso. Meso... O kurwa, mi się ujebało, znaczy tak. <clears throat> Gramy sobie Meso. Meso jest strasznie fajną mapą, ponieważ będzie A, jest inna od innych. Znaczy, pauz tylko na początek, serio, bo chciałbym rozstawić Command Center, żeby mi się kurwa nie, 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 nie denerwowały. Robimy sobie coś takiego na speedzie. O. Orbital? Tak. Puszczamy i teraz jedna z najważniejszych rzeczy to jest Jit. Jit. To jest ta świątynia, jakby nic nie jest ważniejsze od tej świątyni. Znaczy, fajnie byłoby także tą pod speedrunować. Jezu, I am autistic. O kurwa, o tym zapomniałem. Dobra, tu tak, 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 tak. Ona zacznie... Dlaczego chciałem tak szybko? To jest pewna taktyka po prostu. I teraz tak, dostawiamy reaktory, bo musimy. No i lecimy na trójce i liczymy, że przecież... Czy są spory strzelające? Nie ma, to dobra, to będzie mapa łatwa, bo nie ma co nas zabić. Tu go wystawić, żeby on tu to niszczył. O, nawet tak. Ładnie. Jak tutaj się stawiam, postawimy kolejne. Dlaczego ta mapa jest prosta, przyjemna i w ogóle? Ponieważ świątynie two działają jak shield, czyli tworzą tego shielda. On będzie teraz mrugał i dzieci z epilepsją umrą na tym filmie, ale jakby welp, coś za coś. <laughs> I tworzą takiego shielda oraz tworzą to, co te sprayery. Znaczy, bo sprayery mają pod sobą taką opcję. Ja postawię tu jednego tylko, żeby to pokazać. Mm, mamy totem, więc chciałbym też tytana postawić. O, bo one, sprayery mogą zrobić coś takiego, że always on i one wtedy jak dostaną tego yy, surowiec, no to one go wypruwają pod siebie, tak? Tak to będzie działać teraz, że one będą pod siebie. Tu to widzę, to troszeczkę się go zbiera. Tu jest mniej, bo tu jest większy shield. O, już widzę, że shield wchodzi na taki stały poziom pojawienia się. A jebać, to go zniszczymy. Ha! Epilepsja, powracamy! Dobrze.
Wystawimy. Halo? Czy ja to tak bardzo autystycznie postawiłem? Znaczy tak bardzo źle? Tak, ja to tak bardzo źle postawiłem. Bo duża ilość, zwiększymy efficiency tych reaktorów. Zwiększymy pakiet speeda. A. Tu ten. Muszę zrobić stosunkowo połączenie. Okej, jesteśmy wyspidowani. czterdzieści energii to nie jest jeszcze tak dużo. Tu sobie puścimy tak. Dlaczego? No bo to jest troszeczkę prostej energii. A prosta energia jest turbo przyjemna, fajna. Tu pewnie się trochę reaktorów pojawia. Tu też będzie trochę tej, no wiecie, yy, czystej energii. O, dobrze. Z tamtej świątyni za mocno nie skorzystamy, niestety, niestety. Jako miejsca. To jest tak dobra energia. Jeśli mogę tak budować. Piękno życia. O właśnie. Wszystko. Poziom energetyczny popierdoliło. Okej, tu fire rate wydaje mi się, że później fire rate pójdzie. A problem będzie taki, że tu jest woda, to jest pięćdziesiąt to zero siedemnaście, to jest, to są, to jest, to są duże ilości wody. Ale co robimy? Idziemy lewy dół. Czemu? Dwa totemy, trzecia świątynia jakby. Znaczy niby... Nie, no pójdziemy tak, bo to nie ma inaczej sensu. Znaczy inaczej po prostu uważam, że nie ma sensu. Taka linia mortari. Mortari, mortarów. Jezu, czy muszę być tak bardzo. Eee, teraz tak. Ta. Pójdziemy sobie dużo sta-, fajnie, fajnie się tu statki będą spisywać. Zwiększymy fire rate'a. Dobrze byłoby zwiększyć w następnej tego. Energy efficiency. O, jest. No i tu będzie trzeba shieldy pododawać. Inaczej będzie nie ma ni, ani rusz.
Tu żeby w tej wokół tej świątyni też był stosunkowo dobry ruch. Tu to zwiększymy. O, samoloty. No nie, no strzelajcie w to w takim razie bezpośrednio. Nie no, ustawimy im, żeby one strzelały sobie po tej prostej. Żeby one to odcinały. O, one będą bardzo długo. One... Więcej energii. Git. Ten po trzy grana. Będzie ten problem, że tej wody się będzie zbierać stosunkowo. Przez co będzie trzeba naprawdę mocno wychodzić. Prawie to udało mi się zebrać. Tak turbo poprawnie. Myślę, czy nie mogę zrobić chamskiej kampy w ten totem. I mogę. Jeżeli tu zrobię jeszcze coś takiego, to se może tak stać, jakby nigdy nic. Fire Ranch jest po sprawie, serio. Zacznijcie ciąć to tak. Czy albo inaczej, bo ja lubię jak to tak return to base i bez... O, znaczy w sensie. Return to base, a wy nie macie. Return to base, kurwy syny. O, widzę, że tu woda ładnie schodzi. Śmieszna woda. Jebany creep. Czy mam na myśli, że po prostu zawsze mylę nazwę. Mod, zasięg. Zasięg to jest strasznie przydatny. Dlaczego zasięg? No bo walczymy na takim bardzo specyficznym terenie, jakby to jest górzysty, więc te mortary będą jebały. To jest tak z pół kilometra. Na sukę do tego. Tu widzę, że jest duże lanie wody. Totalnie jak... Totalnie czuję się jak w szkole, kurwa, jest lanie wody, lol X D. Śmiechy, chichy i w ogóle. Nie byłem w stanie tu postawić jeszcze tego. Bez kapy. O Jezu, bo my tu mamy emiter. Jestem niedojebany. Nie widziałem tego emitera jak, jakimś jebanym cudem. Okej, teraz tak jak my chcemy puścić? Ja bym szczerze puścił coś takiego. Latacie se z jednego do... Będzie tak napierdalać teraz, patrzcie to. It.
One teraz, bo one będą różnie latać, im się zrobią większe przerwy, one potem już w ogóle będą śmiesznie. Ojo, oj, ojo, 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 jak to fajnie strzela. A, mam w ogóle wszystkie trzy totemy, ja tego nie, przyuważy, nie przyuważyłem. O, fire rate teraz jeszcze. Ten mortar też to zbija. Jezu, jak one się tak ustawiają, to zbijają, to jest jakiś combo wombo. O, tak się przeniesiemy. O, tu udaje nam się jakoś tu ustawić po tych kanionach dzikich. Ojo, dobra. Idealnie, dziesiąta minuta, dobrze wiedzieć. No te speedy pakietów i buildów by się poprzydawały, jest tak przeorane tutaj. Ja bym teraz ustawił i z tym stat. Ej, to mnie trochę wkurwia, wiecie? To, ta, to. One teraz dostaną w ogóle pierdolca. A, bo to też było. Okej, to było. To jest świątynia, która działa w inny sposób, ponieważ ona wysyła coś takiego golema. Ten golem dostaje obrażenie od wody, jak on, i on biegnie do jakiegoś celu. Losowo wybranego, wiecie. Ja on, to jest jakby, to jest trochę taki kanon, znaczy to trochę taka berta, w sensie on idzie, ją puszcza właśnie i on tworzy sobie ten mm, anti-creep, tak, bo ja to zawsze anti-creepem nazywam i w ogóle. To można by tutaj stuknąć. Śmieszniej w ogóle. Tu wyjdziemy tak bardzo mocno. Wiecie, co mnie śmieszy? Ja nic nie, zro- ja nie zrobiłem dużo wcale, żeby to zdobyć. A, bo ty, ty jesteś za daleko. Jestem troszeczkę, no. Wiemy co. Shieldy.
Ile tych mortarów tu powstało? Ja pierdolę. Łączmy ta... O Jezu, ten za... O, śmieszny zasięg, lubię jak to wygląda. Szczerze. Chciałbym się kusić niuka, ale będzie ciężko. Chciałbym tu wydłużyć. I muszę samolotom teraz zmienić troszeczkę cel. One tak strzelały. O, dobra, to już tu jebł. It! Idealnie. Niszczymy. Padło shitki. Claim victory. Dobra. Mm, chwilowe zastanowienie się nad życiem i co? Yy, zostawcie suba, lajka, jeżeli wam się filmik spodobał. Jeżeli, jeżeli macie coś ciekawego do powiedzenia, piszcie się w komentarzu, z chęcią sobie posłucham. Yy, ja byłem Zębaty, to był Creeper World trzy Arc Eternal. Trzymajcie się, hej!